Cześć, siemaneczko, witam wszystkich. Ja jestem Marcin, to jest kanał Gorilla Electronics i na tym kanale w głównej mierze występują pojazdy, w których zwiększamy moc. Natomiast dzisiaj będziemy robić coś innego, będziemy zwiększać moc w tym oto szybie, ponieważ górnicy skarżą się na to, że bardzo wolno wyjeżdżają z dołu na górę, a jak wiadomo, jak się szychta kończy, to każdemu zależy, żeby jak najszybciej wyjść z pracy. Także będziemy się akurat tutaj zajmować tym szybem. Żartuję oczywiście, taki żarcik na wstępie. Bohaterem tego odcinka na tle właśnie, nie wiem, czy to jest zabytkowa kopalnia, ale bardzo fajna miejscówka. <laughs> Udało mi się ją znaleźć. W sumie nawet nie wiem, czy tu mogę wjeżdżać, ale nie było nic zamknięte, nie było też zakaz wstępu. Bohaterem tego odcinka będzie Seat Leon. Właśnie tak, bohaterem dzisiejszego odcinka będzie Seat Leon już tej trzeciej generacji z silnikiem moim ulubionym 2.0 TDI o mocy 150 koni w serii. Mamy tutaj również skrzynię manualną, także robimy tylko soft silnika dzisiaj. I plan działania na dzisiaj jest taki, że za chwilę zawijamy się z tej opuszczonej kopalni. Jedziemy sobie jeszcze mierzyć czas 40-140, później wjedziemy sobie na hamownię, sprawdzimy, czy wóz jest sprawny. Jak tak sobie teraz jeżdżę, to wydaje mi się, że jest sprawny, no ale wiadomo, może to być placebo, hamownia to zweryfikuje i diagnostyka. Później jak już zmierzymy moc seryjną, zgramy softa i będziemy go edytować tyle razy, aż nam wyjdzie fajna moc, a fajna moc w tym silniku to jest około 180, nawet do 190 koni i ja zawsze mówię, że z momentem w tym silniku to jest kto jak chce. Generalnie można ustawiać płasko 400 Nm, można ustawiać 440. Tutaj myślę zrobimy tak 420, 430 Nm w maksymalnym piku w zakresie obrotowym myślę 2,5 tysiąca obrotów, żeby ten maksymalny moment wystąpił, żeby nie było takiego dużego uderzenia od 2000 obrotów, żeby właśnie sprzęgło dwumasy tak bardzo nam nie cierpiały. Także ja się zawijam do autka, jeszcze Wam rzucę tak troszkę tutaj, jak ktoś nie jest ze Śląska, jak to u nas wygląda. Także tu kiedyś była kopalnia. Dobra, zawijam się do autka, widzimy się za chwilę. Hej.
Więc tak, Leon jest już wystrojony, generalnie wyszło, myślę, że bardzo dobrze. Pokażę Wam wykres. Mamy coś takiego, mamy 187 koni i 422 Nm. Tutaj klient prosił mnie o to, żeby ten moment był właśnie w tym zakresie. Mocowo też mamy całkiem spoko, 187 koni. Seria była też bardzo bogata, 156 koni w serii mieliśmy. No i co tu jeszcze? 156 w serii, czyli 187 po, czyli mamy 31 koni przyrostu, szybko licząc, i 70, po prostu 1 Nm więcej. I zaraz zobaczymy, jak to się przekłada na osiągi na drodze. Pomierzymy sobie czasy, pojeździmy sobie troszkę. A generalnie ja już będę kończyć ten krótki vlog. Jeśli Ci się podobał, bardzo będę wdzięczny za oczywiście postawienie lajka, suba i kliknięcie dzwoneczka. Widzimy się przy kolejnych projektach. Trzymajcie się cieplutko. Hej!